Możemy i w środku na tej centralnej, gdzie zapraszamy do środka.
Proszę bardzo. E, mam dwie tłumaczki. Po niemiecku też mówię, ale mam dwie tłumaczki, także nie jest.
Gościmy dzisiaj Państwa na otwarciu wystawy pana Piotra Twardowskiego z Krakowa. Jest to kolejny artysta Krakus, który u nas gości. Ja ze swojej strony jako kurator bardzo chciałam podziękować za bardzo miłą współpracę. Wystawa, która gości dzisiaj w Oranżerii, zatytułowana jest Przestrzennie. Odnosi się do relacji rzeźby z przestrzenią, która to relacja jest jak gdyby głównym takim czynnikiem medium, które opracowuje artysta, jak widać w materiałach trwałych, w stali. Mimo tego, że są to prace w większości monumentalne, artysta realizuje prace plenerowe, które nagrodzone były na wielu prestiżowych konkursach w Argentynie, w Japonii, we Francji. Częściowo mamy wydruki tych prac monumentalnych. Artysta ukończył Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie w roku dwutysięcznym. Myślę, że mogę, jako że nie jest kobietą, podać rocznik. Jest to rocznik siedemdziesiąty drugi, więc dosyć młody. Mimo młodego wieku staż taki artystyczny, dorobek artystyczny jest bardzo, myślę, bogaty i na takim bardzo wysokim poziomie artystycznym. Dyplom pan Piotr robił u profesora Mariana Koniecznego. Jest związany z, z uczelnią w Krakowie, z akademią, na której obecnie pracuje. Myślę, że o samej wystawie poproszę o taki autorski, odautorski komentarz pana Piotra. Ja dziękuję za współpracę, mam nadzieję, że miło pan <laughs> widzi naszą instytucję. Myślę, że my bylibyśmy bardzo chętni, żeby jedna z prac tych plenerowych dużych znalazła się w naszym pięknym orońskim plenerze w parku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Na wstępie chciałbym podziękować dyrekcji ośrodka i szczególnie pani Annie za wspaniałą współpracę, że rzeczywiście bardzo energicznie i prężnie to wszystko super było zorganizowane, sprawne. Odnośnie tego zawsze no coś trzeba powiedzieć i to jest z tym <laughs> największy problem, bo zazwyczaj, jak to artyści zawsze mówią, za nich mówią ich praca. Ale tak pokrótce chciałbym powiedzieć, powołując się trochę na słowa mojego kolegi, który ostatnio w jednym artyku- z artykułów o mojej twórczości napisał, że jestem artystą, którego ciężko zaciągnąć do galerii.
I jest trochę w tym prawdy, dlatego że szczególnie sobie upodobałem działanie w przestrzeni otwartej, kiedy ta moja praca bezpośrednio wchodzi w relację z odbiorcą, kiedy on nie jest specjalnie prowokowany jakąś przestrzenią, która trochę w dzisiejszych czasach urosła do takiej rangi świątyni, tylko na co dzień jest w stanie spotkać się z tą moją pracą, w jakiś sensie ona może na niego oddziałać całkiem inaczej niż w momencie, kiedy wie, że trafia w miejsce, gdzie, gdzie coś może go takiego spotkać. I z tych takich moich większych prac udało mi się tutaj jedną w tamtej galerii pokazać. Była to praca, którą wykonałem w dwa tysiące dziewiątym roku w ramach mojego doktoratu na Akademii Sztuk Pięknych. Tytułem tej pracy są relacje i właściwie wiele z tych prac tutaj ma taki tytuł, dlatego że wydaje mi się, że relacje jako zjawisko w ogóle w świecie jest czymś bardzo ważnym. Nie chodzi o relacje tylko stricte przestrzenne w rzeźbie, ale o takie zwykłe relacje międzyludzkie, relacje w ogóle samej natury względem nas, ludzi i w ogóle, mówię, otaczającego nas świata. Więc jest to taki problem, który jakby wciąż staram się analizować i mam nadzieję, że tutaj po tych pracach zauważą Państwo, że te analizy idą w różnych kierunkach i, i, i różnie tą relację widzę. Co do samej mojej twórczości, tak jak mówię, no, dużo jest tutaj takich projektów, które rzeczywiście zgłaszam do konkursów międzynarodowych. Udaje mi się w tych konkursach, w niektórych oczywiście, dosyć duże sukcesy odnosić, co, tak jak pani powiedziała, może w młodym, może już nie tak młodym wieku, bo jako artysta średniego pokolenia już teraz jestem definiowany. Jest to dla mnie jakimś ogromnym wyróżnieniem po prostu znajdowanie się w tych miejscach, otrzymywanie tych nagród, no i sam, sam kontakt z artystami z całego świata. Co do w ogóle jeszcze takiego chciałem też troszkę powiedzieć o tych, tu pani wspomniała o akademii, o tym, że studia profesora Koniecznego i muszę powiedzieć, że dzisiaj, wczoraj nawet ustawiając tą wystawę, miałem taką refleksję, że miałem w życiu trzech mistrzów, można powiedzieć. Dzisiaj ludzie troszeczkę, artyści boją się przyznawać do swoich korzeni, do tego, że skądś tą wiedzę czerpali. Najlepiej by było udawać, że nagle nas coś oświeciło i jesteśmy tacy wspaniali, genialni od razu. Ale ja muszę z, z pewną uczciwością powiedzieć, że miałem w życiu trzech y, mistrzów. Jednym był profesor Marian Konieczny. Nauczył mnie pewnego, pewnej wrażliwości formy, co zresztą myślę, że w tych organicznych pracach y, gdzieś to uczucie przenoszę. Drugi był, był Tim Scott, to był rzeźbiarz angielski, którego spotkałem w ramach swojego takiego półrocznego pobytu w, w Niemczech, w Norymberdze. I muszę powiedzieć, że y, tam to właśnie on zaraził mnie miłością do stali, to znaczy pokazał mi, że ten materiał ma ogromne możliwości, daje ogromne predyspozycje działania w przestrzeni, właśnie szukania tej przestrzeni rzeźby. I, i tutaj jakby tu muszę mu oddać duży honor, ale też z pewną y, świadomością muszę powiedzieć, że trzecim i chyba największym y, dla mnie mistrzem, przepraszam, trochę się wzruszę, ale był dla mnie mój teść.
W tamtym roku tragicznie zginął i chciałbym tą wystawę dedykować jemu. Dlatego, że właściwie żadna z tych monumentalnych prac <clears throat> nie powstała bez, bez jego udziału. Był to wspaniały człowiek z, ogromnym, z ogromną wiedzą, z, z ogromnymi umiejętnościami. Mogę powiedzieć, że dzięki niemu potrafię spawać i właściwie to spawanie tutaj w każdej mojej pracy się pojawia. Ale to nie tylko potrafię spawać dzięki niemu, dzięki niemu też zrozumiałem, że ciężka praca i taka wzajemna właśnie dobra relacja między ludźmi jest bardzo ważna. Także przepraszam, że takim trochę osobistym akcentem, z drobnym wzruszeniem o tym mówię, ale jest to dla mnie bardzo ważne. I właściwie zachęcam do oglądania, kontemplowania tych prac i myślę, że resztę, jeżeli Państwo będą chcieli coś więcej ode mnie, o, o mnie się dowiedzieć, to chętnie przekażę. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Zapraszamy do dialogu z artystą i na schody poczęstunek.
To ja zanim też jeszcze, jeszcze
Ale tak, ja myślę, że Piotr y, później y, będzie miał
Dwa razy byłem, żeby, żeby to zainstalować. Tak, tak, także, także tam...
Nie ma, nie ma. I nawet nie mam modelu, nie wiem, Piotr zapomniał albo nie wiem czy coś. Nie wiem. Widzę, nikt nie nigdy nie przez.
Znaczy te, ale teraz byliśmy w Luksemburgu na takim sympozjum z, z Akademii, mieliśmy, opiekowaliśmy się studentami i się zapisali do nas studenci z innych uczelni i się pytamy dlaczego. Albo wie pan co, bo mieliśmy taką właśnie pracownię metalu tam dla nich zrobioną. Mówi, bo wie pan co, my cały czas tylko przed komputerami siedzimy i chcielibyśmy czegoś fizycznie dotknąć.
Ogromna i fajne jest to, że każdą z tych rzeźb można z innej strony obejrzeć, z każdej strony.